Cześć, dzień dobry. Witam Was w kolejnym filmiku. Dawno mnie tutaj nie było, ale już do Was wracam, mam nadzieję, bardziej regularnie. Zbliża się też taki okres świąteczny, więc mam nadzieję, że więcej tych filmów będzie się pojawiać. I teraz tak, już jest piętnasta dopiero, a wszystkie światła mam tutaj zapalone. Jak widzicie, mój włos już też urósł. W ogóle byłam na keratynowym prostowaniu, ale one są jakby wczorajsze, więc są troszeczkę yy, pofalowane, bo miałam warkocza. Ale nie o tym, słuchajcie, dzisiaj będziemy się malować. Przez ten czas jak mnie nie było. Troszeczkę kosmetyków się tutaj zebrało do testów, nowości, które niektóre miałam, niektóre nie miałam. Nie wiem, czy jest tego aż tyle, żeby wykonać cały makijaż tymi nowościami, ale mam nadzieję, że tutaj ze mną pozostaniecie. Są tu rzeczy, które kupiłam sama i są również rzeczy, które otrzymałam w prezencie jako paczka P R. Tutaj powiem to, ponieważ, jak wiecie, przepisy się zmieniły, więc trzeba to zaznaczać. Ale co, bez względne, bez zbędnego przedłużenia pokażę Wam, co tutaj mam. No i będziemy zaczynać. Może zacznijmy od podkładów. Czekajcie, bo tu mam jeszcze coś takiego. O dobra, nie, primer. Mam tutaj w ogóle z, ta, ta paczka P R, ta przesyłka była z drogerii Ekobieca. Yy, mam tutaj kosmetyki Essence i Catrice. Jak wiecie, ja uwielbiam Essence i Catrice, <laughs> uwielbiam też Ekobiecą, więc tutaj yy, bardzo dziękuję. I pierwszy produkt, który tutaj mam, to jest primer, czyli baza pod makijaż z firmy Essence. To jest PoreLess Partner Primer matujący i blurujący z niacynamidem. Więc mam coś takiego. A jeśli chodzi o podkład... No dobra, to może używajmy, a ja Wam będę pokazywać po kolei, jeśli będę miała jakieś inne produkty, z, kilka produktów z danej kategorii. Nakładam, jak widzicie w ogóle. Kolor jest taki lekko różowy, konsystencja jest taka silikonowa, a zapach jest bardzo przyjemny. Więc nakładam bazę. Bardzo ładnie pachnie, kwiatowo. Okej. Ja tylko na środek twarzy, jak wiecie, za bardzo tutaj nie szaleję, troszeczkę powklepuję. Mm. Jest taka lekko klejąca, ale mam wrażenie, że ona zaraz jakby wchłonie się i nie będzie klejąca, tak zostawi efekt nawilżenia. A zanim ona nam się tutaj będzie yy, wchłaniać, to już Wam pokażę, yy, jakie mam podkłady. I teraz tak, yy, oba te podkłady kupiłam. Yy, pierwszy z nich to jest Eveline Wonder Match Lumi. Ja go w ogóle wyrwałam w Rossmannie za dwadzieścia...
ileś złotych, ale ogólnie patrzyłam właśnie na to, gdzie jest najtaniej, bo wiecie, inflacja i te sprawy. I właśnie tam było najtaniej i dlatego się na niego skusiłam, a też już od jakiegoś dłuższego czasu patrzyłam za nim, więc kupiłam. I mój odcień to jest, to jest zero dziesięć Vanilla. Więc mam, to jest ten jeden podkład, którego jeszcze nie używałam, ale podkład, który już używałam, to jest, uwaga, luksusowo jakby, czyli Estee Lauder Double Wear i to jest ta wersja Sheer Long Wear Makeup. Oba te w ogóle podkłady mają S P F dwadzieścia, więc bardzo fajnie. No i ten podkład sam w sobie wygląda tak. Mój odcień to jest dwa N jeden. Teraz jest już spoko, ale jak byłam na wakacjach, to był trochę za jasny, więc musiałam poczekać chwilkę, żeby po prostu opalenizna mi zeszła. Ale ogólnie jest, już go używałam, więc Wam mogę powiedzieć, że jest bardzo lejący. Nie używałam tego klasycznego Double Weara, ale mam wrażenie, że ma dużo lżejsze krycie. No ale fajne jest. Więc tutaj mam te dwa podkłady i co? Chyba użyję tego Eveline'a, ponieważ tego działania już znam, więc y, będziemy stosować ten. W ogóle lubię podkłady Eveline'a, nie wiem jak Wy. One mi się naprawdę spoko sprawdzają. O, jak widzicie, on ma kolor trafiony. Bardzo fajnie. Ma chyba też fajne krycie. Zaraz tutaj zobaczymy, co się będzie działo. Użyłam dwóch pompek i one w zupełności wystarczyły. A powiedziałabym nawet, że półtorej by wystarczyło, żeby pokryć całą buzię. Widzę, że wykończenie ma naprawdę bardzo ładne, jak widzicie, świetliste, ale krycie też ma bardzo ładne. Tutaj widzicie jedna warstwa i wszystko mi tutaj przykryło. Nie pojechałam bardzo pod oczami, ponieważ tutaj będzie korektor. I właśnie tu w paczce miałam też korektor z Essence. To jest, moi drodzy, korektor Skin Loving Sensitive Concealer. Yy, on tutaj ma... Co on ma? To jest korektor do skóry wrażliwej. Yy, odcień to jest dziesięć Light, więc mam nadzieję, że będzie trafiony, więc odpalam i nakładam. Jak widzicie, pod oczy, taki robię sobie tutaj trójkącik i wszystko będę blendować. Koloryt ujednolicony, naprawdę wygląda to fajnie. Powiem Wam, że jestem w szoku tego korektora, bo ma ładne krycie, a też tutaj nie, ta skóra pod oczami nie jest przesuszona, więc powiem Wam, że chyba szykuje się coś fajnego. Nie mam tutaj żadnego pudru, więc użyję sobie pudru, który już tutaj mam. Mam tutaj ten Daisy z Bella, to jest wegański puder w kamieniu, więc całą twarz właśnie tym pudrem sobie przypudruję.
Buzia przypudrowana i teraz sięgnijmy po bronzer, róż i rozświetlacz. Jeśli chodzi o bronzer i róż i rozświetlacz, jeśli chcecie mieć w jednym opakowaniu, to tutaj również przychodzi coś w sumie luksusowego. Nie wiem, czy zauważyliście u mnie takie luksusy w kosmetykach ostatnio, ale tak, właśnie pozwoliłam sobie. To jest doktor Irena Eris i to jest Design and Define Face Contouring Palette. Pięknie wszystko się nam tutaj odbija, więc możecie zobaczyć lampę, aparat. Opakowanie jest przepiękne, ale mega się palcuje. A w środku yy, znajdziemy, uwaga, dwa bronzery, róż i rozświetlacz. Róż podobno jest przepiękny, najukochańszy i makijażystka, koleżanka moja, która yy, właśnie jest makijażystką, bardzo sobie go chwali. Jak widzicie, wszystkie te produkty są wypiekane, są ultra wydajne. W ogóle ostatnio też widziałam yy, na Instagramie Julii Wieniawy, że się tą paletą malowała, więc yy, wiecie, jest jakby luksusowo. A jeśli chodzi o inne produkty do konturowania, które mam, to mam Illuminizer z Mio. Ja mam ten, jeśli oglądacie mnie od jakiegoś czasu, to ja wiecie, że ja mam ten rozświetlacz, ale niestety przykra historia się wydarzyła, on mi spadł, on się strasznie rozwalił, w sensie połamał się. No a no, można go używać, ale już nie daje takiego efektu, a też to, że on jest taki, wiecie, pokruszony, niby trochę jest sklejony, w sensie on się, on ma taką konsystencję taką, że można go ubić, ale to już nie jest to samo. Nie wiem, czy Wy też tak macie. A drugi produkt, yy, który mam do konturowania, to jest róż rozświetlający, również z Mio. Ja go kupiłam, te dwa produkty na promce w Kontigo, kiedy było dwa plus dwa. Yy, I mój odcień to jest zero jeden East True i on wygląda tak, bardzo ładny dzienny odcień. Tutaj Wam porównam z tym różem z y, palety mm, Ireny Eris. On jest ciemniejszy, ten z Ireny Eris, y, i ma takie złote rozświetlające drobinki, ten natomiast jest matowy, więc ja dzisiaj twarz całą wykonturuję przy pomocy tej palety. E, zacznijmy od bronzera i e, jak widzicie, jeden jest ciemniej, cieplejszy i jaśniejszy, drugi jest nieco chłodniejszy. Ja po prostu pomieszam te dwa e, odcienie i nałożę je na twarz. Uuu, nie używałam go jeszcze. Znaczy używałam rozświetlacz. Ładne, ciemne. Powiem Wam, że <laughs> nie szalejcie z, wiecie, yy, nie dawajcie za dużo na pędzel, bo on jest naprawdę intensywny. Ale ładny. No. Bardzo ładny. Wiem, dlaczego to jest chyba ulubiona paleta makijażystek. Hmm, wygląda. Teraz lecimy z, roz-, z rozświetlaczem.
Naprawdę wygląda mega. No i róż. Takim dużym pędzelkiem lecę. Jest bardzo ładny, taki bardzo dziewczęcy i taki ożywiający, a yy, jakby do tego ma super drobinki rozświetlające. Ok, jeśli chodzi o konturowanie, no to mamy koniec. Yy, teraz przejdźmy do rzęs, yy, do brwi. Yy, I do brwi również tutaj coś mam yy, właśnie z Ekobiecej z Catrice. To jest Super Glue Brow Styling Gel. To jest żel do brwi zapewniający wyjątkowo mocne utrwalenie. Nie mam żadnej kredki dobrwinowej, więc użyję sobie e, chyba już po raz ostatni, bo już mi się skończyła, kredki z Revolution, a chociaż miałam chyba z pół roku, używam jej codziennie. Zostało mi tutaj zaledwie tyle. E, więc najpierw sobie wyczeszę brwi, e, potem właśnie e, uzupełnię je mm, tą kredką i nałożę żel. Słuchajcie, ten żel ma bardzo małą, jak widzicie, precyzyjną tą szczoteczkę, więc tutaj spoko można sobie to rozprowadzić. Ja sobie nie lubię stawiać tych rzęs za bardzo, tych brwi za bardzo. Zobaczymy, jak on będzie długotrwały, ale jeśli go tutaj przykleicie do skóry, to wydaje mi się, że to jest mocny, fajny. Pierwsze wrażenie naprawdę spoko. Jeśli będę mówiła gdzieś brwi, będę rzęsy gdzieś mówiła, a maluję brwi, no to wybaczcie. Powiem Wam tak, pierwsze wrażenie spoko, zobaczymy jak zaschnie i czy te woski będą się trzymać. No ale teraz przejdźmy do makijażu oczu. Mam tutaj paletkę z Catrice, to jest kolejna paletka z serii Pro, Desert Romance Slim Eyeshadow Palette. Mam kilka tych paletek, jak wiecie, tutaj te kolory tak się prezentują. Jak widzicie, ona jest nowa, funkielnówka, więc ja sobie ściągnę ten plastik i zaraz będziemy działać. Ja widzę, jak widzę tutaj, te kolory są takie fajne, które mi się podobają, różowe, ciepłe, w ogóle jest ten żółty też taki bardzo energetyczny, magnetyczny, magnetyzujący. No i są tutaj zarówno palet, cienie matowe, jak i błyszczące. Ja sobie zrobię taki zwykły dzienny makijaż, nic chyba bardzo szalonego, więc zaczynam od tego cienia beżowego. On jest taką piórą się nazywa, jest taką lekką satynką, więc tutaj nałożę go na całą powiekę. Teraz tym cieniem Spice przejadę sobie załamanie. Fajny, delikatny brązik, więc ja sobie tutaj lecę po całym załamaniu i trochę zewnętrzny kącik Powiększam. Wyjeżdżam, to wygląda. Fajna jest, fajnie napigmentowana jest ta paleta. Wezmę sobie teraz coś ciemniejszego. Mianowicie ten cień chyba White Love, bo on jest taki trochę czerwony i zrobię sobie kreskę. Tak sobie zaszaleję, a potem ją może rozdymię tutaj w wewnętrznym kąciku, żeby ona nie była właśnie taka zdefiniowana, taka mocna. Chociaż z drugiej strony spoko, bo będzie go fajnie yy, właśnie rozdymić. Biorę większy pędzelek i troszeczkę tego cienia na pędzelek, chociaż w ogóle się ciężko strasznie nabiera na pędzel i sobie rozdymię to wszystko. Suchy jest niemiłosiernie ten cień. Wygląda, wydaje mi się, że nie jest najgorzej. I teraz trochę błysku bym chciała i chyba postawię na to złoto. Mm. Tylko nie wiem, czy ono nie jest za ciepłe, albo ten róż Paradise. Chyba ten róż będzie lepszy niż to złoto. I jeszcze mając doświadczenie z właśnie cieniami z Catrice, tymi właśnie metalicznymi, wiem, że trzeba nałożyć bazę, ponieważ no, w innym przypadku może bardzo ciężko się ten cień y, przykleić do powieki, bo te, te błyski nie są jakieś takie, wiecie, ultra y, mocne, więc tutaj mam bazę z N Y X-a. Nakładam tutaj na wewnętrzny, na wewnętrzną powiekę. Widzicie? Znacznie bardziej widoczny jest, chociaż powiem wam, że szału jakiegoś nie ma, ale no widać go. Ja też go nakładam dość sporo. I wykończę sobie jeszcze dolną powiekę, a na dolną powiekę nałożę chyba ten cień Eden. Taki leciutki beżo-różyk matowy. I tak to wygląda, tak prezentuje się makijaż oczu. No i teraz przejdźmy do, do rzęs. Tutaj również w paczce do od Ekobiecej znalazłam Boost Up Catrice, taki mam y, piękny pomarańczowy tusz do rzęs i słuchajcie, on y, jest tak miły w dotyku, to opakowanie jest takie trochę takie y, miękkie, satynowe, takie trochę welurowe, naprawdę super. Y, I od razu jeszcze załatwmy sobie usta. Y, tutaj do ust mam kredkę Essence osiem godzin Matte Comfort Lip Liner, to jest wodoodporna y, konturówka do ust w odcieniu zero cztery Rose Nude. Jak widzicie, bardzo ładny taki y, dzienny odcień, bym rzekła, taki trochę lepszy odcień naszych ust. Y, a tutaj mam pomadkę Fake Lips y, Volume Gloss, czyli błyszczyk bardziej taki koloryzujący w odcieniu y, zero osiemdziesiąt Boosting Brown. I moi drodzy, to jest błyszczyk powiększający z od Sandrema, wegańskim kolagenem i odżywczym kompleksem masłowym.
A jeszcze mam tutaj taką pomadkę Curling Shy dwieście cztery My Way. I to jest taka właśnie już mega standardowa pomadka, która ma milion naklejek, żeby ją ściągnąć, żeby w ogóle ją otworzyć. O. Wow, bardzo mi się zawsze podoba to, jak Catrice ma te pomadki. O, one mają takie zawsze piękne wzorki. A kolor wygląda, Essence Boże Catrice, a kolor wygląda właśnie tak, więc y, ja na pewno sobie jakiś tutaj odcień nałożę i zaraz do Was wracam. Słuchajcie, i tak prezentuje się efekt końcowy. Nie nagrałam Wam go zaraz po makijażu, bo oczywiście y, musiała paść mi bateria, ale ogólnie zdecydowałam się też na ten błyszczyk, y, który był ciemny, ale na ustach wyglądał bardzo ładnie, dawał bardzo mało koloru. Y, no, mam ten makijaż już jakieś sześć siedem godzin i wygląda to naprawdę dobrze. Nawet się nie wyświecił, oczy dalej jakie były, takie są. E, też trochę, wiecie, tutaj leżałam, dotykałam buzi, ale i tak wszystko dobrze się trzyma i ten podkład też spoko. Więc ja jestem jak najbardziej na tak. Dajcie mi proszę znać, e, czy którąś z tych nowości, którą Wam tutaj pokazywałam, testowałyście, a jeśli tak, no to e, co Wam się sprawdziło. Mam nadzieję, że będziemy widzieć się teraz już bardziej regularnie. E, no i co? Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. No i widzimy się w kolejnym odcinku. Pa, pa!